Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo.
Papież Polak zerwał z dotychczasowymi stereotypami. Otworzył nie tyle Kościół na świat, co świat przybliżył do Kościoła. Znakiem firmowym tego pontyfikatu i tego papieża stały się pielgrzymki. Od tej pory biskup Rzymu stał się biskupem świata. Takie spotkania jeszcze niedawno były nie do pomyślenia. Papież chciał być jak najbliżej ludzi. Ludzie chcieli być jak najbliżej niego. Cena, jaką przyszło mu za to zapłacić, była bardzo wysoka. Cztery dni po zamachu z głośników watykańskiego radia popłynął głos Ojca Świętego.
Patria. A lui che ha amato la Chiesa incomparabile dedizione.
Modlę się za brata, który mnie zranił, a któremu szczerze przebaczyłem. Po tych słowach te zdjęcia nikogo nie mogły już dziwić. Papież spotkał się nie tyle ze swoim niedoszłym zabójcą, co przede wszystkim ze swoim bratem. I jak na brata przystało, nie mógł zapomnieć o jego urodzinach. Ali Akcza dostał srebrny różaniec z paciorkami z masy perłowej. Bolesne doświadczenia sprawiły, że nie tylko nie ograniczał podróży, ale przeciwnie, zwiększył ich intensywność. Do każdego przemawiał językiem jego kultury. Witają go Indianie, autochtoni, ludzie marginesu w swoich krajach. Są biedni, głodni i poniżani. Przyjmują białego ojca jak mogą najlepiej. Chcę być waszym głosem, głosem nie mogących mówić lub niesłyszanych, powtarza im za każdym razem.
Amigo, el norte está contigo.
Juan Pablo segundo, esa dura la iglesia extendida en todo este norte chico.
De labor excelsis, solicitud sociales, que es digno para nosotros una esperanza de fe. Los mineros, que se ponga este casco y sea un, un trabajador minero más de Catavi, que sea un minero más de Catavi, y juntos luchemos por la reactivación de Catavi, Padre Santo.
Zawsze blisko tych, którzy wołali o pomoc. Pocieszał, dodawał otuchy, dzielił się miłością z tymi, którzy najbardziej jej potrzebują. Był z nimi w ich smutkach, ale też w radościach. Takie chwile przypominały to, za czym Ojciec Święty tęsknił od początku pontyfikatu.
Jako ostatnia deska ratunku, czy rzeczywiście nadal będą mnie słuchać, czy już nie, proponuję, zaśpiewajmy Góralu.
Odchodzi ojczystych tarkowych lasów i hal i tych ochów srebrzystych góralu czy ci nie żal?
Moi drodzy, czekacie na Anioł Pański. Czekacie, czyście już zmówili? To jeżeliście nie zmówili, to odmawiać zaraz. Co to ma znaczyć? No, jeszcze tylko jedno wam powiem i już wrócimy do tekstu. Jeszcze jedno wam powiem i wrócimy do tekstu, takie poza tekstem. W Rzymie mówią, że najlepsze jest to, co papież mówi poza tekstem. Ale, ale moi drodzy, to jeszcze nie koniec. Jeszcze nie koniec, ale już prawie, że koniec. Trzeba też, żebyście czasem tak otworzyli ucho i posłuchali przez te tysiąc pięćset kilometrów, jak tam papież do was mówi: Szczęść Boże! No i tylko tyle, żebyście tak odpowiedzieli i wystarczy. Amen.
Pragniemy bardzo serdecznie powitać Waszą Świątobliwość i towarzyszące osobistości na pokładzie naszego samolotu typu Tupolew sto pięćdziesiąt cztery w podróży z Warszawy do Rzymu.
Co zdaniem Waszej Świątobliwości powinno zostać po tej pielgrzymce w sercach wszystkich Polaków?
A to ja nie wiem, to oni wiedzą. <laughs> Oni wiedzą. Ja się starałem powiedzieć całą prawdę, wszystko, co, co myślę i co czuję i co mi się wydaje być ważne dla, nie tylko dla sytuacji Kościoła, ale, ale i narodu, społeczeństwa. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że to nie jest takie łatwe zadanie. Pana Boga proszę, żeby, żeby to się na coś przydało.
Próba zliczenia wszystkich audiencji graniczy z cudem. Codziennie Jan Paweł drugi spotykał się z tysiącami pielgrzymów. Jednak to Polacy cieszyli się szczególnymi względami.
Bóg ci zapłać wszystkim dzieciom polskim. Ci panowie jest, to jest telewizja? Proszę?
Z polskiej telewizji jesteśmy.
Polska telewizja, a, tak.
To był najbardziej egzotyczny koncert w historii Watykanu. Przed papieżem wystąpił chór Armii Czerwonej. Znakiem firmowym pontyfikatu Jana Pawła drugiego są też spotkania z młodzieżą. Po raz pierwszy papież zaprosił młodych do Rzymu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Przybyło trzysta tysięcy młodych ludzi z całego świata. Od tej pory Światowe Dni Młodzieży odbywają się co dwa lata. Rekord frekwencji padł w stolicy Filipin, Manili. Wspólnie z papieżem modliło się około sześciu milionów ludzi. Jeszcze nikt nigdy w historii świata nie zgromadził wokół siebie takich tłumów. Co stanowi o wyjątkowości tych spotkań? Dlaczego młodzi ludzie jeżdżą na koniec świata, by spotkać się z Ojcem Świętym? Papież w sposób prawdziwy przekazuje im swoją miłość. Wciąż im powtarza: wy jesteście nadzieją świata. Papież nie traci żadnej okazji, żeby rozmawiać z młodymi. Zwłaszcza jeśli jest to Kraków i Franciszkańska trzy.
I jeszcze coś wam powiem, jeszcze coś wam powiem. Kiedy tu dawniej byłem w Krakowie, byłem całkiem porządnym człowiekiem, nigdy nie wyłaziłem na okna, a teraz co się ze mną stało? W tym Rzymie też nie tak łatwo być tym papieżem, ale w Krakowie to by się już całkiem nie dało. No bo by człowiek, no bo by człowiek wciąż musiał stać w oknie. A gdzie tu coś, a gdzie tu coś pomyśleć, a gdzie tu coś napisać, a gdzie tu wszystko załatwić, a tu cały świat na głowie. Nie ma mowy. No.
Pochwalony Jezus Chrystus. No, no. Idźcie spać, idźcie spać. Idźcie spać. Tak po cichutku. Pa. Pa. Ja wam mówię, ja wam mówię, nie dajcie się im wciągnąć, bo będziecie śpiewać do piątej rano. Raczej wam radzę, radzę wam po dobroci, radzę wam po dobroci, zaśpiewajcie wszystkie nasze dzienne sprawy i idźcie powoli spać, bo jak się z nimi zaczniecie wdawać, do piątej rano będziecie śpiewać. Ja uciekam. Pochwalony Jezus Chrystus. Tak mówię wszystkim rodzicom, zwłaszcza młodszym rodzicom, lepiej mnie nie wpuszczajcie do dzieci, bo je rozpuszczę.
Idźcie do moich przyjaciół, przywróćcie im światło gwiazd. Do wszystkich dzieci światłości, którym zagraża zła moc. Do dzieci Bożej miłości, ogarniętych przez noc.
Widzieliście, widzieliście, jak te ma maluchy ze mną tak kiwały rączką? Widzieliście? Widzieliście, jak się już uczą na papieża? Pochwalony Jezus Chrystus.
W życiu Karola Wojtyły zawsze ważne miejsce zajmował sport. Dlatego zawsze opieką otaczał sportowców i chętnie się z nimi spotykał. Jako pierwszy papież siedział na trybunach piłkarskich. Jednak żadna dyscyplina sportowa nie znaczyła w życiu papieża tyle, co górskie spacery. Góry, jak zwykł mawiać Ojciec Święty, są jego życiem.
Buongiorno, buongiorno. Ecco, è piccolo. Vai, vai. <laughs> Saluto, Davide. Come si chiama? Davide. Davide.
W tej mojej pielgrzymce po Polsce dane mi jest dzisiaj zbliżyć się do gór, właśnie do tych Tatr. Nic dziwnego, że ciągną tutaj ludzie z różnych stron, pragną odzyskać siły w zdrowym wysiłku fizycznym, w marszu, w podejściu, w wspinaczce, w zjeździe narciarskim. Hej, łza się wokół kręci.
Okolica ta jest bardzo miła, tu urodził się Karol Wojtyła.
Tu w tym mieście, w Wadowicach, wszystko się zaczęło. I życie się zaczęło, i szkoła się zaczęła, studia się zaczęły, i teatr się zaczął, i kapłaństwo się zaczęło. A tam była cukiernia. Po maturze chodziliśmy na kremówki.
Wracając do Watykanu, nie opuszczam mego rodzinnego kraju. Zabieram w pamięci widoki ojczystej ziemi od Bałtyku do gór, a w sercu zachowuję to wszystko, czego dane mi było doświadczyć pośród moich rodaków.
Gdyż ta ziemia się wydała, skała do snu ci sumiała, a kolniocek wykołysał się, do Wadowic wróć, do Wadowic wróć.
A na końcu cóż powiedzieć? Żal odjeżdżać.
Do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć, nie ma piękniejszej krainy od ojczyźniańskiej dziedziny. Do ojczyzny, do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć. Nie ma piękniejszej krainy od ojczyźniej dziedziny. Do ojczyzny, do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć, do ojczyzny wróć. Nie ma piękniejszej krainy od ojczyźniej dziedziny. Do ojczyzny, do ojczyzny wróć.